Kochani, znacie remuladę? Ten wspaniały sos do jajek, do mięsa, a przede wszystkim do warzyw. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dwie wersje remulady. Kochani, remulada to jest wyśmienity sos. Sos do dań zimnych, sos zimny i to jest sos, który pochodzi z kuchni duńskiej. Myślę, że kuchnia duńska nie jest u nas aż tak popularna i też jeżeli na przykład mielibyście wymienić jakieś danie kuchni duńskiej, to umielibyście? Kochanie, ty umiałbyś powiedzieć, co jest charakterystyczne dla duńskiej kuchni?
Nie mam pojęcia.
No właśnie, a dla na przykład włoskiej?
O, tu już lepiej.
Co na przykład?
Pizza.
A Francu...
Ma makarony.
No właśnie, a francuskiej?
Owoce morza.
No właśnie, czyli znamy te dania innych kuchni, ale akurat dania kuchni duńskiej rzadko goszczą, przynajmniej na naszym stole. W związku z tym właśnie dzisiaj e, chcę e, rozpocząć trochę taką e, przygodę z tą kuchnią duńską. Te sosy. E, zbliżają się też święta wielkanocne i one będą wyśmienite właśnie do tych dań wielkanocnych. Myślę, że kochani Wam będą smakować. Mam tutaj przygotowane składniki na dwie wersje remulady. Tę z tych składników, o których zaraz powiem, znam. Natomiast tę, tę drugą wersję to będzie pierwszy raz, kiedy będziemy to robić, więc też jesteśmy ciekawi, co będzie smaczniejsze. W tej, powiedzmy, remuladzie numer jeden podstawą sosu jest majonez, natomiast w drugiej podstawą jest śmietana gęsta, ale może ona też być zastąpiona jogurtem, tyle żeby to był jogurt grecki gęsty. Ale zacznijmy od pierwszej. Remulada pierwsza składa się, to są, yy, to jest majonez, oczywiście konkretne proporcje podam w opisie tego filmu. Natka pietruszki, tu jest ważne, żeby te składniki były bardzo drobno posiekane. Szczypiorek, cebulka marynowana, to może być taka cebulka marynowana na złoto, albo może być marynowana na srebrno, czyli taka biała, też drobniutko posiekane. Biała cebula, drobno posiekana i teraz tutaj jest ważne, że ta biała cebula po posiekaniu była zalana wrzątkiem i w tym wrzątku y, spędziła minutę, potem oczywiście odcedziłam ją i dzięki temu ona jest jeszcze bardziej delikatna. Sok z cytryny, musztarda, tutaj akurat to jest musztarda miodowa, przyprawy, tu mamy kurkumę, mamy cząber, cukier, no i sól i pieprz do smaku. Natomiast w wersji drugiej mamy śmietanę, też majonez, cebulę białą, ale już taką nie przelaną wrzątkiem, kapustę kiszoną, pokrojoną drobniutko, ogórki korniszony, również drobno pokrojone, curry i koperek oraz, oraz sól i pieprz. Tego naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak to smakuje. Ale teraz zacznijmy od tego przepisu numer jeden. Po prostu, słuchajcie, to jest bardzo proste. Wszystkie składniki ze sobą po prostu mieszamy. Cała taka największa praca jest właśnie w tym, że trzeba to wszystko bardzo drobno posiekać. A potem samo przygotowanie jest już bardzo, bardzo proste. Ostatnio właśnie też jedliśmy to u mamy i nam to bardzo, bardzo smakowało. To można jeść po prostu tak, łyżką. Teraz ta musztarda, przyprawy. Tu jest cukier, więc to będzie musiało oczywiście chwilkę poleżeć, żeby cukier się rozpuścił. I zanim to posolimy, popieprzymy, to trzeba to po prostu wymieszać. Ale cała kuchnia już przepięknie tymi przyprawami pachnie. Ty już zostałeś tu zwabiony do kuchni tymi zapachami przypraw. Dobrze. I sól. Zawsze będzie można to dosolić. Pieprz taki najlepszy jest właśnie świeżo mielony. I ciekawe, czy będzie to smakować tak jak u mamy. Myślę, że inaczej. Wiesz dlaczego?
Nie.
Dlatego, że to jest właśnie coś takiego, że jak mm, kilka osób ma ten sam przepis, to i tak te dania ostatecznie wychodzą inaczej. Dobrze, niech to teraz nam się tutaj przegryzie i przechodzimy do sosu numer dwa.
I sos numer dwa. Majonez. E, nie, przepraszam, śmietana. Śmietana osiemnastka albo jogurt. Akurat nie mamy jogurtu. W ogóle nie jemy jogurtu. Majonez. No, możemy tą samą łyżką wziąć. W zasadzie i tak wszystko będzie mieszane. I pozostałe składniki. Ogóreczki, korniszonki. To są nasze własne korniszonki. Kapusta oczywiście również własna, drobno posiekana. Cebula. Ten będzie taki chyba mocniej cebulowy. Koperek. Curry. I teraz opcjonalnie możemy do tego dodać e, jeszcze sok z cytryny, ale zobaczymy, czy on będzie potrzebny. Sól, pieprz. Na razie tyle wystarczy. I teraz to dokładnie wymieszamy. Takie połączenie majonezu z kapustą kiszoną, nie wiem, jak to będzie ostatecznie smakowało. My w zasadzie albo w naszej kuchni używamy sosu majonezowego, sosu e, tatarskiego. Nie wiem, jakie jeszcze sosy w takiej klasycznej kuchni są używane, na przykład na Wielkanoc. Dobrze. I teraz trzeba to będzie spróbować, czy czegoś tutaj nie dodać. Chcesz spróbować, czy dokwasić to cytrynką? No, musi oczywiście trochę poleżeć. I co ty na to?
Świetny.
Tak? Smakuje ci?
Mm, bardzo.
Dać, dodać cytryny?
Możesz dodać.
Dobrze. To momencik. Ma taki dosyć zaskakujący smak, prawda? A pieprzu?
Hmm, wystarczy.
Nie trzeba, nie? Tu te składniki, myślę, że to curry też powoduje, że to jest takie dosyć wyraziste w smaku. Dobrze, to niech to chwilkę postoi, a teraz spróbujmy sobie ten. Ten mi się podoba, bo ma piękny żółty kolor. Próbujemy. Jeszcze zamieszam może przed spróbowaniem. Musi się jeszcze cukier rozpuścić.
Mhm.
Ale jak smakuje? No.
Znaczy świetne są te sosy.
Dobrze, ale poczekaj, jeszcze nic nie rób. Nie mów, dlatego, że spróbujemy teraz te sosy przygotować z jajkami. Tak jak to by było podczas świąt. Sosy, kochani, już się przegryzają. Teraz pora na jajka. I wiele osób ma problem z obieraniem jaj, zwłaszcza jeżeli one są e, świeże, bo wtedy ta skorupka nie odchodzi dobrze. Ale mój tato, którego już bardzo dawno nie ma, on miał bardzo dobry sposób. Po prostu przekrawał jajko nożem na pół i łyżeczką wyjmował jajko ze skorupki. I teraz zobaczcie, że idzie to bardzo szybko i nie trzeba się w ogóle męczyć z obieraniem. Zdecydowanie uderzyć nożykiem. Jeszcze jak to jest nożyk taki z piłką, to jest to idealnie. I zaraz będziemy próbować, co będziemy serwować naszym gościom niebawem i sobie. Dobrze. I bach. Tu jeszcze trzeba sprawdzić, czy nie zostają jakieś resztki skorupek, <clears throat> ale w ten sposób można w tak zwane trimiga obrać dużą ilość jaj. I teraz degustacja. Dobrze, po jednym jajeczku. Czy chcesz więcej?
Po jednym na razie.
Znaczy po pół, tak?
Mhm.
Ja nie jestem głodna, więc ja sobie, wiesz co, przetnę to jajko na pół i pół zjem z takim sosem, a pół z takim. Ten jest, no, i z ogórkami.
Z kapustą kiszoną. I z ogórkami.
Znaczy zaskakujące jest dodanie kapusty kiszonej. A mi się podoba ten bardziej.
On może być do tych wszystkich takich dań, które myjemy, do tych warzyw, do różnego rodzaju e, pieczeni warzywnych. I co?
Dla mnie, kochani, to jest bomba. Naprawdę <clears throat> bardzo byłem zaskoczony, jak jedliśmy u babci e, ten, ten sos.
Mhm. Re, remuladę.
Tak.
Remuladę. Mhm. Tak ci ten sos smakował, że ty go po prostu jadłeś bez niczego, łyżką.
No.
Mhm. Mi bardziej smakuje ten żółty.
Mm, faktycznie. Żółty jest lepszy.
Mhm. Ten ma taki zaskakujący smak, acz też jest bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Mhm.
Jeżeli nie znacie tych przepisów na te sosy, to absolutnie w stu procentach polecamy. Są przepyszne.
I dzięki nim również najbliższe święta mogą być inne, bo możemy zrobić coś zaskakującego, coś, czego do tej pory nie robiliśmy.
No.
I to na pewno są te sosy.
Rewelacja.